Dzisiaj będziemy was przekonywać po raz kolejny, że dawanie dziecku smartfona nie jest najlepszym pomysłem, a wręcz jest jednym z gorszych, jakie możecie w swoim życiu mieć.
To jest podcast bez edycji.
Dzień dobry w podcaście Bez Edycji. To jest Gosia, a to ja jestem Jerzy i dzisiaj będziemy rozmawiali...
Dzień dobry.
O czym będziemy dzisiaj rozmawiali? Zapomniałem tytułu naszego.
Nie dawaj dziecku smartfona.
Smartfon to trucizna. To będzie, to będzie tytuł dzisiejszego odcinka. Smartfon to trucizna. Co ty na to?
Mm, dobra, dobry tytuł.
Może być? Albo tak zacytujemy Warrena Buffetta i powiemy: smartfon to trucizna na szczury.
Tak.
A on później jeszcze dodał, że do sześcianu czy do kwadratu.
Mhm.
Ale nie mówił o smartfonie i nie powiemy, o czym mówił. Więc dzisiaj będziemy was przekonywać po raz kolejny, że dawanie dziecku smartfona nie jest najlepszym pomysłem, a wręcz jest jednym z gorszych, jakie możecie w swoim życiu mieć. I zaczniemy od tego, na co dzisiaj przed nagraniem tego odcinka w ogóle zwróciłem Gosi uwagę, czyli, bo rozmawialiśmy o tym, co widać, jak się wchodzi do restauracji, nie? W Polsce ostatnio, w ostatnich powiedzmy, nie wiem, sześciu latach, nie? I co, co widać?
Widać ludzi siedzących razem przy stoliku i sprawdzających swoje smartfony.
I będących nie razem, nie? Fotografujących swoje jedzenie, sprawdzających powiadomienia, gapiących się w swoje smartfony, prawda? No i to, co ja, pytanie, które ja Gosi zadałem, jest takie, że o zobacz, dorośli ludzie w Polsce tak się zachowują. Nie? I to nie jest tak, że to jest, o mój Boże, dwie osoby w całej restauracji tak robią, a cała reszta nie. Tylko wchodzisz do, do knajpy, no to większość ludzi w restauracji robi tak, prawda?
Tak. <laughs>
Więc jak gdyby dlaczego my, jako dorośli ludzie w tym rozwijającym się gospodarczo świetnie kraju, który za chwilę przegoni Amerykę i U K, dlaczego my zakładamy, że jak naszym dzieciom, które mają tam, nie wiem, siedem, osiem czy dziesięć lat damy smartfona, to one nagle się zaczną zachowywać inaczej? Dlaczego wydaje się rodzicom w Polsce, że danie smartfona dziecku skończy się innym rezultatem niż to, że właśnie te dzieci się będą gapiły w smartfona zamiast spędzać czas wspólnie? He?
Rozmawiałam o tym z rodzicami.
Super.
Tak. I, i wiesz, takie wychodzą takie dwie rzeczy. Pierwsza to jest ta, że dzieci zaczynają się przemieszczać same, mniej więcej właśnie w wieku około dziewięciu lat, lat chociaż w Polsce no, większość dzieci dostaje telefon w okolicy siódmego, ósmego roku życia, no więc y, troszeczkę jeszcze nawet wcześniej niż to takie swobodne przemieszczanie się.
Mhm. No bo takie swobodne przemieszczenie się zazwyczaj się zaczyna w czwartej klasie podstawówki, nie?
Przynajmniej no trzecia klasa już, tak to, tak. W czwartej już rzeczywiście w, w zasadzie wszystkie dzieci już wracają po szkole do domu same.
No, no czyli to jest dziesięć lat w zasadzie, nie?
Więc rodzice um, czują się spokojniejsi, jeżeli mogą um, zlokalizować dziecko. Czyli jak pytam, no dobrze, ale dlaczego dziecko dostało smartfona, a na przykład nie jakiegoś dumbfona, lightphona, Nokia czy, jaki, czy punkt, to właśnie pada ta odpowiedź, że chcę wiedzieć, gdzie jest, znajduje się moje dziecko.
Mhm. No.
I drugi aspekt to jest takie wykluczenie towarzyskie, że wszyscy inni mają i wszystkie dzieci już są na, w grupach na WhatsAppie i moje dziecko nie...
Że wszyscy inni mają, to, to moje dziecko nie może być obok, tak?
Tak, że jest taki rzeczywiście lęk w rodzicach, że dziecko będzie wykluczone i nie będzie miało znajomych, będzie samotne. I to są takie właśnie dwa główne argumenty.
Ale serio? Mówią o samotności? Mówią o samotności.
Tak, mówią o tym, że dziecko będzie się czuło wykluczone, bo wszystkie inne dzieci mają. No są to takie mm, łatwe, myślę, do obalenia argumenty, tak? No po pierwsze, my się przemieszczaliśmy sami jakoś w ogóle nawet bez żadnych telefonów.
Na pewno. Ale nie, nie, nie mów jak boomerka, no proszę cię, nie, no weź, no, że kiedyś było lepiej, my to, wiesz, walczyliśmy w drugiej wojnie światowej.
Aha, jak boomerka, okej, no dobra. No dobrze, no to może powołam się na mądrzejszego od siebie, poczekaj, czyli na Jonathana Haidta, który mówi, że dzisiejszy problem dzisiejszych właśnie um, dzisiejszego takiego rodzicielstwa jest taki, że my jesteśmy nadopiekuńczy dla dzieci w takim realnym świecie, czyli bardzo ich um, nadzorujemy w, w tym, gdzie chodzą, co robią, staramy się właśnie jak najbardziej tak chronić, a te dzieci jakby są nie, niezaopiekowane i wystawione na właśnie bardzo poważne zagrożenia w tym świecie wirtualnym, tak?
No tak, no, no bo nikt nie sprawdza tego, gdzie wchodzą dzieci z internetem w kieszeni, tak?
Czyli równie dobrze dziecko może bezpiecznie sobie siedzieć w swoim pokoju i oglądać na przykład na YouTubie czy jakiś film, tak, bardzo brutalny film jakiś.
Czy na TikToku jakieś bardzo niefajne rzeczy.
No myślę, że wszyscy możemy sobie dorośli wyobrazić, co można zobaczyć.
Tak.
I to jest tak, że nawet jeżeli wydaje nam się, że wydaje nam się, że założymy jakieś blokady, czy będziemy, że jesteśmy w stanie w jakiś sposób dziecko chronić od tego, no to zwróćmy jeszcze uwagę na jedną rzecz, która się też zdarzyła w jakimś środowisku, na przykład naszej córki, że po prostu mając takiego smartfona, dziecko może dostać wiadomości, filmy, których po prostu, które będzie mogło łatwo odtworzyć u siebie na telefonie, czy właśnie na WhatsAppie coś dostanie i to, co już zobaczyło, tego nie.
Tak, tak. Tego się nie da odzobaczyć.
No więc właśnie, tak? I jednak tak się po prostu zastanawiam, jak patrzę na naszą córkę, która no, dostała telefon, a jest to dumbphone, więc może po prostu dzwonić i wysyłać es em esy. Myślę dzisiaj, że tak naprawdę ona nie potrzebuje tego telefonu.
Nie, nie potrzebuję. W sensie, jak, jak trzeba, nawet bardzo jest często tak, że, że ona idzie gdzieś i nie zabiera tego telefonu i później ma, ma, ma potrzebę skontaktowania się z nami.
Tak. No to na przykład jeżeli jest w szkole i chce ze mną coś ustalić, to idzie do sekretariatu, czy ze świetlicy po prostu może zadzwonić, więc jest ta możliwość kontaktu, tak?
Ona...
I mm,
Ale bo, bo ty powiedziałaś takie, zwróciłaś uwagę na powiedzmy No, no dwie takie główne przyczyny, dla których rodzice dają smartfony, nie?
Tak.
I spróbujmy rozwalić każdą z nich. To znaczy, co powiesz o tym wykluczeniu, tak? Czy jak gdyby, czy to jest, czy to jest okej dla ciebie argument, czy, czy może nie? Bo, bo, bo jak ja słyszę o tym, że o moje dziecko będzie wykluczone, bo nie będzie miało znajomych na WhatsAppie, albo będzie wykluczone, bo nie będzie miało możliwości wysyłania Snapchatów do swoich znajomych, to ja się tak mam ochotę zadać drugie i trzecie pytanie, tak?
Mhm.
Czyli zadać pytanie, ale z czego będzie wykluczone? Bo, bo to nie jest tak, że to dziecko będzie samotne. Bo, no bo jak gdyby te aplikacje, o których powiedziałem, one istnieją od kilku lat. <laughs> Natomiast jak gdyby one nie zastąpiły kontaktu międzyludzkiego, tak? Więc one będzie, dziecko nie będzie samotne, ono będzie pozbawione możliwości kontaktu z rówieśnikami za pośrednictwem tych platform, tak?
Mhm.
No i teraz, czy to jest naprawdę wystarczający argument, żeby dzieciom, które, jeszcze wspomnijmy to, są poniżej tego takiego minimalnego wieku korzystania z tych platform, tak? Bo w większości tych aplikacji trzeba mieć trzynaście lat, żeby korzystać, nawet z WhatsAppa uprzejmie cię informuję, a, yy, no, a bardzo często dziewięcio-dziesięciolatki już mają i korzystają, tak?
Mhm.
Yy, czyli to jest trochę tak, że nie wiem, legalnym wiekiem picia alkoholu jest osiemnaście, a prawda, a, a ty dajesz alkohol trzynastolatkowi, nie?
No, ja uważam, że dzieci tego nie potrzebują i jeżeli y, rodzic podaje taki argument, to znaczy, że już nie, nie wierzę w to wykluczenie, bo widzę po swoim dziecku, że nie jest wykluczone i co więcej, no omijają je różne właśnie rzeczy, które się, dynamiki nie, bardzo takie, tak, które się zaczynają dziać na przykład właśnie na WhatsAppie, bo po prostu dzieci w tym wieku nie są jeszcze jakby gotowe do...
Ale czy, czy wierzysz w to wykluczenie? To nie jest wykluczone. Dynamiki. Agresywne. Znaczy ja myślę, że dorośli też nie są, bo zobacz, co się dzieje na przykład na grupach na WhatsAppie tych dla rodziców. Tam też są kłótnie. Tam też jest ścieranie się poglądów i tam to nie jest tak, że tam jest jakaś taka dyskusja, jakby to powiedzieć ładnie, konstruktywna, gdzie nie ma takiego, wiesz, takiego doczepiania się personalnie do osób, tylko bardzo szybko, to jest tak jak na Facebooku, jak sobie popatrzysz na komentarze, nie, że, czy na Onecie, nie, że, <laughs> że zawsze to tam masz jedną opinię, drugą opinię i to zbacza od razu w stronę takiego, wiesz, obrażania tej osoby, która tą inną opinię i to wyraziła.
Wiesz co? Mhm. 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 Mhm.
I to jest to samo się dzieje
To znaczy dzieją się te sytuacje i rodzice to widzą i nauczyciele mówią wprost, że większość problemów między dziećmi właśnie, które są zgłaszane do tych gabinetów pedagogiczno-psychologicznych, wynika właśnie z tego, co się dzieje na przykład na grupach, w jaki sposób dziecko zostało potraktowane przez inne dzieci na jakiejś grupie na Facebooku czy gdzieś tam na, na WhatsAppie.
na jakiejś grupie, na jakimś grupczacie.
Więc no ja bym powiedziała rodzicom po prostu, no nie dajcie się, po co dajecie dzieciom te smartfony? Wcale nie musicie, jeżeli już rodzi się w was takie macie taką wątpliwość i mówicie, no dobra, ale dam, no bo inni dają.
Tak, no i teraz
Właśnie nie, no jak będziecie dawać, to będzie to takie ciągle zamknięte koło. Trzeba w końcu powiedzieć stop. I są rodzice, którzy nie dają smartfonów, tak?
Nie, ale znaczy, bo to jest
I
argument, którego ja używałem rozmawiając z Gosią kiedyś na temat tego, jaki telefon i czy w ogóle ten telefon naszej córce dawać, był taki, że a, bo nasze dziecko będzie się czuło wykluczone. To się często pojawiało w jakichś tam rozmowach właśnie z innymi rodzicami.
no tak. Mhm.
No i ja się właśnie pytałem, ale wykluczone z czego? No z takiej komunikacji właśnie grupowej, elektronicznej dotyczącej spraw klasy. Nie? I ja wtedy zwracałem uwagę na to, okej, no to czy ta komunikacja raczej będzie służyła temu, żeby się ludzie w tej klasie, ci uczniowie integrowali, czy raczej jest ryzyko, że to zboczy w stronę jakiegoś właśnie wytykania palcem, wyśmiewania, jakiegoś ostracyzmu.
No jest właśnie bardzo duże ryzyko i to się bardzo często dzieje.
No jest, tak, jest duże ryzyko.
No na przykład taki argument się pojawił, no że dzieci, nie, że to jest fajne, bo na przykład dzieci w starszych klasach sobie mówią, jaka była praca domowa, wymieniają się zadaniami. No okej, ja...
Ale nie możesz tego zrobić przez telefon?
Nie, no właśnie można, tak? Natomiast zagrożeń jakby i negatywnych konsekwencji jest tak wiele. No ja widzę dzieci właśnie takie dziesięcioletnie, które sobie idą razem na plac zabaw, czy sobie idą na jakąś herbatkę do kawiarni i jedno i drugie siedzi po prostu z nosem w telefonie.
No tak jak ci dorośli, o których żeśmy zaczęli, nie?
Tak jak ci dorośli, no właśnie.
Że oni siedzą, nie? I się gapią, w, nie są ze sobą, tylko są ze swoimi smartfonami obok siebie.
No tak. No tak, a przecież dziecko do rozwoju potrzebuje eksplorować świat, mieć kontakt z innymi, ale taki kontakt, żeby widzieć reakcję czyjąś twarz, tak, a nie po prostu przez y, jakiś komunikator.
Taki prawdziwy, tak, no. No ja, ja, jak o tym rozmawialiśmy na samym samym początku z, z Gosią, no to ja właśnie zwróciłem uwagę na to, że jest, jest ryzyko tych takich, że te, te, ta komunikacja elektroniczna zboczy na takie rejony agresywne, wykluczające i dodatkowo też powiedziałem coś, co uważam, że jest dobrym argumentem, czyli że z czego będzie dziecko wykluczone? No z tych potencjalnie ryzykownych jakichś zachowań, które na danej platformie się będą działy. A jeżeli nie dasz telefonu, nie dasz smartfona dziecku, to automatycznie skierujesz dziecko w stronę takiej społeczności, czy tam mikrospołeczności w szkole, która tych smartfonów nie ma, albo dla których te smartfony nie są ważne. I że to nie jest tak, że wykluczasz dziecko totalnie, tak? Czyli tu jest wioska i twoje dziecko jest poza tą wioską, tylko tak naprawdę jak gdyby kierujesz tym, do jakiego środowiska to twoje dziecko bardziej przylgnie, nie? Czy chcesz, żeby twoje dziecko miało głównie interakcję ze swoimi rówieśnikami przez WhatsAppa, przez Snapchata, przez jakieś elektroniczne platformy, czy wolisz, żeby po prostu rozmawiało ze swoimi koleżankami, kolegami, spotykało się i dzwoniło, na przykład jak chce jakąś informację uzyskać, no ewentualnie wysłało es em es-a, no z takiego telefonu z klawiaturką to ciężko się wysyła, więc bardzo można wysłać okej, tak, nie, buziak, coś tam, Ale no generalnie jak będzie coś bardziej skomplikowanego do przekazania, to już pewnie do siebie zadzwonią. Co wolisz?
No tak. I właśnie Jonathan Haidt, amerykański psycholog, który zajmuje się właśnie badaniem zdrowia psychicznego dzieci w sensie wpływu social mediów i smartfonów, elektroniki ogólnie na zdrowie psychiczne dzieci.
I elektroniki generalnie, tak?
Jak mówi wprost, dzieci przed czternastym rokiem życia nie powinny w ogóle dostawać telefonów, a do szesnastego roku życia w ogóle nie, nie powinny mieć social mediów, ponieważ jakby są w okresie dojrzewania wcześniej i jest to dla nich bardzo szkodliwe.
Nie powinny mieć social media. No jeżeli się właśnie będą, będą wyśmiewane, wykluczane, będą w taki sposób, bo to tam on też zwraca uwagę na to, że jak jest ten taki kanał elektronicznej komunikacji klasowej, to dziecko, które może doświadczyć jakichś takich negatywnych dynamik w takim normalnym kontakcie z, z rówieśnikami, nie ma czegoś takiego, co na przykład za naszych czasów było, że jak cię, nie wiem, grupka kolegów wyśmiewała, bo masz krzywe zęby, no to cię wyśmiewali od początku lekcji do końca lekcji, ale potem był ten czas, gdzie się wychodziło ze szkoły i oni już nie wyśmiewali, nie?
Tak. Mhm.
Bo oni byli gdzieś tam w jakimś swoim towarzystwie, a, a ty szłaś, czy ty szedłeś do siebie do domu i mogłeś się poskarżyć swoim rodzicom, mogłeś porozmawiać o tym z siostrą, z bratem. I był ten taki moment, że można było to przemyśleć, przygotować się do tego, że o kurde, jutro znowu się będą ze mnie zbijać, to jak ja na to zareaguję?
Mhm.
A dzisiaj nie ma czegoś takiego, że się możesz wycofać z takiej dynamiki, bo to się to, to dalej trwa na fejsie, albo na Snapchacie, albo na właśnie WhatsAppie i to jest takie non-stop, non-stop i dlatego na przykład dzieci zaczynają e, się ciąć, nie? Albo, albo właśnie zaczynają rozważać samobójstwa w tym trochę starszym wieku, w takich sytuacjach.
Mhm. Tak.
No bo jak jesteś w takiej fazie dojrzewania i coś takiego się dzieje i ty, jesteś, ty masz wrażenie, że jesteś osaczona kompletnie, tak?
No tak.
W sensie i w klasie jest źle, poza klasą jest źle, jest non-stop to się dzieje, jak ty...
To jest pułapka. Mhm. Ten dom przestał być taką oazą, w której możesz się schronić, bo nawet tam cię dopadną, tak?
No tak, no bo, no bo, bo masz w kieszeni tak naprawdę ten, wiesz, buzujący ten taki, wiesz, klasowy, jaki, jakąś taką klasową dynamikę.
No. Tak.
I ja nie uważam, żeby to było coś, no jak gdyby co trzeba swojemu dziecku zaserwować, tak?
W sensie, jakie są, jakie są plusy? W sensie, ja nie widzę, no jakie są plusy?
Nie ma. No nie ma żadnego.
A jeszcze jest jedna rzecz właśnie, o której...
No bo rodzice mówią, że dziecko poprzez używanie smartfona to zostanie w przyszłości koderem, nie? To, to, to jest też taki to słynny argument, nie?
No tak.
No to ja nie widzę tutaj korelacji pomiędzy używaniem WhatsAppa a pisaniem kodu.
No co więcej, pamiętasz, o, rozmawialiśmy kiedyś o takim artykule, że moja córka była geniuszem, zanim kreatywną...
Kreatywnym geniuszem, zanim dałam jej smartfona.
Tak, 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 że rysowała, projektowała, tak? I jak dostała smartfona, po prostu zaczęła siedzieć z nosem w tym telefonie i zaczęła się porównywać do innych, tak i tak.
To przestała. I to było, to zaczęło... No dokładnie, to zaczęło jej zajmować cały wolny czas, nie?
Jest jeszcze jeden aspekt właśnie, na który Jonathan Haidt zwraca uwagę, E, mianowicie, że od momentu dania dziecku smartfona czy takiego wolnego dostępu do elektroniki zaczynają się kłótnie w rodzinie, walki o ten czas spędzany właśnie na...
Tak, o, o czas spędzany tam. I my mamy w sumie też doświadczenie w tym zakresie, tylko mamy doświadczenie, jeśli chodzi tam o, o jedzenie słodyczy, nie? I myśmy się zdecydowali na samym, samym początku w ogóle nie trzymać słodyczy żadnych w domu. A później trochę zrobiliśmy step backa, nie? Stwierdziliśmy, że będą takie dni, gdzie będziemy mogli sobie jakiegoś tam frykasa zaserwować. No i skończyło się na tym, że, że były non-stop negocjacje, że ile dni w tygodniu ma być frykasy, jaki typ frykasów, jak dużo tych frykasów.
Tak. Mhm. Tak.
Dopóki ich nie było, nie było dyskusji, nie?
Mhm.
I ze smartfonami jest podobnie, nie? Że, że, że jeżeli właśnie... No ja w ogóle nie widzę powodu, żeby dawać dziecku internet, tak?
Tak, jeżeli zastanawiacie się, że kiedy mam dać dziecku telefon, to na, nie dawajcie na pewno przed czternastym rokiem życia, bo po co?
Nigdy.
Zastanówcie się, jaki będziecie mieć z tego plus.
No.
No.
A, a jeśli chodzi o tą lokalizację, na którą, bo to był ten, ten pierwszy argument zwracany, że dziecko się zaczyna tutaj poruszać po mieście, to ja muszę wiedzieć, gdzie jest.
Tak, to była... Lo- tak.
No wcale nie musisz.
Mhm.
Nie, w sensie, no ty nie musisz, bo, no bo, no bo prawda jest taka, że po pierwsze, o, my żyjemy i my nie byliśmy śledzeni G P S-em, nie, bo jeszcze w naszych czasach, jak byliśmy dziećmi, to takiej technologii nie było. Druga sprawa jest taka, że no jak gdyby jak się coś wydarzy, to na pewno się o tym dowiecie i to nie jest tak, że wiedząc, że tam, nie wiem, dziecko na Woli jest gdzieś i widząc pineskę tego dziecka i tam się nagle wam się ta pineska zaświeci na czerwono, jak ktoś będzie to dziecko atakował, czy próbował mu, nie wiem, zrobić krzywdę, czy coś tam. A trzecia sprawa, w sensie nie zareagujecie, tak? No co z tego, że będziecie widzieć, gdzie jest? No chyba, że nie macie zaufania do dziecka i chcecie wiedzieć, gdzie chodzi, ale to już zaczynamy tutaj ocierać się o takie trochę dynamiki, jak ci więźniowie, którzy mają te takie nadajniki G P S, wiesz, na, na kostce, nie?
Mhm.
Że oni nie mogą wyjść poza jakiś tam obręb, bo wtedy zaczyna się odpalać alarm. Czy naprawdę macie ochotę, żeby wasze dziecko było traktowane jak więzień? No ja nie mam.
Mhm.
Więc, więc ja myślę, że po pierwsze ta lokalizacja nie powinna być argumentem, a jeżeli z jakiegoś powodu jest dla was, bo mówicie, a moje dziecko idzie pięć kilometrów przez las do szkoły i w związku z tym ja chcę wiedzieć, czy ta pineska się przesuwa, to ja wtedy wiem, że jest okej, a jak nie, to wtedy pojadę uratować to dziecko, bo znaczy, że dzik zaatakował to dziecko. No to, no to są nadajniki G P S takie po prostu, które wysyłają co jakiś czas lokalizacje, które nie są smartfonem, tak?
Mhm.
I one kosztują o wiele mniej niż iPhone i mają baterii na dziesięć dni versus na jeden, nie? I, i, i można skorzystać z tego. I myśmy też kiedyś korzystali z takiego nadajnika, bo tam potrzebowaliśmy akurat na pewnych wakacjach mieć taką lokalizację, baliśmy się, że dziecko zgubimy w tłumie. I, i, i to działa, tak? W sensie nie można tak też sobie zapewnić no jak gdyby taką lokalizację dziecka, aczkolwiek ja uważam, że lepiej jest, jeżeli się tego nie robi, bo dziecko, wiedząc, że mama i tata nie, nie do końca znają zawsze twoje położenie, też będzie szybciej się nauczy samodzielności. O.
I takiego rozwiązywania problemów, jak, jak nasza córka, jak idzie do szkoły i nie ma telefonu, to sobie znajdzie sposób, żeby pójść do sekretariatu i do mamy zadzwonić, musi podać ten numer do mamy, musi go znać na pamięć albo mieć gdzieś zanotowany, no i, i takie rozgarnięcie się pojawia wtedy.
Mhm.
To co, Małgorzata, to ty byś poradziła, że zero smartfonów, czy, czy, czy byś zrobiła jakąś taką, jakieś schodki?
No na pewno powiedziałam zero smartfonów, przynajmniej w szkole podstawowej. To jest zupełnie, naprawdę zupełnie niepotrzebne.
No. A, a, to, a, a telefon w ogóle, taki telefon, który dzwoni i, i wysyła es em esy.
Yy, myślę, że wiesz co, no tak jak widzę, to też nie jest potrzebne.
Też nie jest potrzebny, nie?
No, też nie jest potrzebne i myślę, że rodzice, fajnie byłoby, gdyby temat w ogóle dawania dzieciom telefonów rodzice omawiali już w pierwszej klasie na przykład, tak?
A
I sobie po prostu powiedzieli, to my w naszej klasie nie damy dzieciom smartfonów.
nie damy. Tak, bo żeby nie tworzyć tej dynamiki, że jedni mają, a drudzy nie, bo znaczy oczywiście możecie być odważni i powiedzieć sobie, okej, no to ja się nie dam tej y, większości.
Tak. No.
Ale po co? Jeżeli w sumie no, nie ma dowodów na to, że te smartfony są dzieciom potrzebne i nie ma dowodów na to, że one są jakieś...
Bardzo rozwijające.
Znaczy one w ogóle nie ma dowodów, że są rozwijające. W sensie, ja już nie pamiętam, kto to powiedział kiedyś, ale to gdzieś, może jak znajdę, to wrzucę w opisie, nie?
No właśnie.
Powiedział coś takiego, że zdecyduję się dać mojemu dziecku smartfona w momencie, kiedy wyjdzie chociaż jedno badanie naukowe, które pokaże, że posiadanie smartfona przez dziecko daje jakiś taki jeden duży pozytyw w rozwoju tego dziecka, nie?
Mhm.
I takich badań na razie nie ma.
Mhm.
Jest bardzo dużo badań, które pokazują, że jest jakieś tam ryzyko, że, albo że ewidentnie jest to negatywne, no cała praca właśnie Jonathana Haidta, czy Jean Twenge, czy no, no jest dużo tych ludzi, którzy nad tym już w tej chwili się, się pochylają naukowo. Jest dużo dowodów na to, że, że jest to jednak negatywne. Nie ma ani jednego badania, które mówi, że jest to jednoznacznie pozytywne, nie? Więc, więc ta osoba, o której wspominam, powiedziała, no jak wyjdzie takie jedno badanie, to ja się wtedy zastanowię, nie?
No tak.
A dopóki...
Jonathan Haidt mówi wprost, y, odbieramy dzieciom dzieciństwo, tak?
Tak. Tak jest, no, że w sensie przepiwotowujemy dzieciństwo, że ono zamiast być dzieciństwem spędzonym w realnym świecie, z realnymi emocjami, z realnymi ludźmi, to to jest dzieciństwo spędzone z ekranem.
Tak. Mhm.
No i tyle, no.
No i tyle. <laughs>
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu bez edycji. Jeżeli Ci się podobało, pozostaw ocenę i recenzję na iTunes. Możesz też podzielić się ze swoimi znajomymi informacją o tym podcaście w mediach społecznościowych, co sprawi, że więcej osób dowie się o istnieniu tego podcastu. Resztę odcinków bez edycji znajdziesz w swojej ulubionej aplikacji do słuchania podcastów i na stronie w w w kropka bezedycji kropka p l. Wszystkiego dobrego.